Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Andrzej Michalski-Stępkowski, reprezentuję Stowarzyszenie Stal Nierdzewna, stowarzyszenie, które gromadzi czołowe firmy dostarczające stale nierdzewne na polskim rynku. Naszym dzisiejszym gościem jest Przemysław Zwoliński, prezes firmy Aperam Poland, firmy, która jest jednym z głównych graczy, jeżeli chodzi o polską branżę stali nierdzewnych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam pana, panie Andrzeju.
Rozmawiamy na przełomie sierpnia i września 2021 roku. Właściwie z punktu widzenia biznesowego ten rok zaczyna przechodzić do historii. To był rok niezwykły na pewno, ale jestem ciekawy, jaka jest Pana opinia, jak ten rok wyglądał z punktu widzenia europejskich producentów stali nierdzewnych.
W tym roku, właściwie w ostatnich miesiącach, widzimy ogromne ożywienie gospodarcze, szczególnie w branżach przemysłowych. I ono troszkę, wydaje mi się, że wymknęło się wszelkim prognozom i przewidywaniom. I przyczyn takiej sytuacji może być kilka. Zwróciłbym uwagę na fakt, że ostatnie chude lata, to były szczególnie 2018-19, to były lata, kiedy zarówno firmy, jak i większość społeczeństwa wstrzymywało się albo ograniczało wydatki, w szczególności wydatki inwestycyjne. W 2019 roku oczekiwaliśmy kryzysu albo jakiejś takiej głębszej korekty. Zabezpieczaliśmy wtedy swoje biznesy przez rozsądne obniżanie wydatków. I dotyczyło to zarówno firm, jak i wydaje mi się gospodarstw domowych, z tego co rozmawiam z ludźmi. W 2020 roku zamiast kryzysu przyszła nam pandemia i ona uderzyła w rynek w sposób bardzo selektywny. Oczywiście najbardziej ucierpiały branże usługowe, takie jak turystyka, jak kultura, jak gastronomia, a w pierwszym okresie również firmy motoryzacyjne, które zatrzymały produkcję i chyba odbija się na nich to aż do dnia dzisiejszego. Klient automotive nagle przestał być takim najbardziej pożądanym i wiarygodnym klientem, a dostawcy, którzy dotychczas byli mocno challenge'owani przez takich klientów, szybko znaleźli sobie klientów w innych branżach. Społeczeństwo siedzące w domach i na kwarantannach albo na pracy zdalnej wzięło się bardzo szybko za remonty mieszkań, co w niespodziewany sposób rozkręciło przemysł. I zarówno dla AGD, jak i dla budownictwa nastały, wydaje mi się, trwające do dzisiaj złote czasy. A przy okazji nastały one też dla branż metalurgicznych, nie tylko dla stali nierdzewnej, ale dla wszystkich pozostałych sektorów. I o ile pierwsze oznaki ożywienia w tych sektorach były zauważalne na przełomie roku, właściwie styczeń, luty, to dzisiaj chyba nikt nie kwestionuje, że mamy do czynienia z wielką hossą, która jest widoczna praktycznie wszędzie i to na całym świecie. Kraje rozwinięte i rozwijające się starają w pierwszej kolejności zaspokoić swoje wewnętrzne potrzeby. Wprowadzają jakieś cła eksportowe, żeby zatrzymać brakujące dobra u siebie, a to z kolei wpływa na całość łańcuchów dostaw i chyba stawia w trudnej sytuacji firmy bazujące na takim dalekowschodnim imporcie. Jeżeli do tego dodamy kwestie związane z logistyką, z brakującymi kontenerami, rosnącymi kosztami frachtu, to możemy zauważyć, jak skomplikowana jest obecna sytuacja na globalnym rynku, nie tylko w Polsce i nie tylko na rynku stali nierdzewnej. Niemniej jednak nie da się ukryć, że w branży stali nierdzewnej wszyscy obecnie bardzo na tym korzystamy. Firmy generują chyba rekordowe wyniki sprzedaży. Szkoda tylko, tak już z mojego prywatnego ogródka, szkoda, że finalnie każdy z nas za to będzie płacił jako odbiorca końcowy, bo finalnie kiedyś ta cena końcowa pralki, zmywarki, samochodu, czy też roweru albo motocykla będzie, bo musi być proporcjonalnie wyższa.
Czy ten problem rosnących cen to nie zaczyna być bariera dla rozwoju branży? Czy nie spotykają się Państwo z taką sytuacją, że klienci, no chociażby ci duży klienci wymienieni przez Pana, producenci AGD czy innego sprzętu, którzy masowo wykorzystują i muszą wykorzystywać stal nierdzewną w swojej produkcji, czy oni w jakiś sposób nie zaczynają, no nie wiem, mniej chętnie podchodzić do tych zakupów?
Znaczy, bardzo bym się niepokoił, gdyby sytuacja rosnących cen dotyczyła tylko i wyłącznie stali nierdzewnej. Ale widzimy, że praktycznie wszystkie ceny rosną. I trudno jest mi powiedzieć, czy dalej będą rosły. Naprawdę tego nie wiem. W tym roku już kilkukrotnie byłem zaskoczony, więc jakiekolwiek prognozowanie w obecnej sytuacji rynkowej jest bardzo, bardzo ryzykowne. Taka cena rynkowa jest wypadkową wielu zmiennych, zaczynając oczywiście od kosztów pracy i od kosztów surowców. Koszty pracy galopują, ceny paliw, prądu wszędzie rosną. Ma to wpływ zarówno na koszty produkcji, jak i na koszty transportu i to transportu wszystkiego, nie tylko stali nierdzewnej. Do tego w naszej branży nikiel szaleje, ferochromy też. Dostępność złomu stalowego jest bardzo niestabilna. I wszystko to przekłada się na całkowite koszty produkcji. A do tego musimy pamiętać, że cena zazwyczaj jest uzależniona od takich czynników czysto rynkowych, czyli wzajemnej relacji podaż-popyt. To jest taka podstawowa zasada ekonomii, że towar, który jest pożądany i trudno dostępny, kosztuje więcej. Ja nie łudzę się, że taka sytuacja potrwa bardzo długo, bo rynek nie znosi próżni, ale mam nadzieję, że wszyscy się czegoś nauczymy w tej nowej rzeczywistości i wyciągniemy słuszne wnioski, będziemy mądrzejsi na przyszłość. Natomiast na razie nie widzę odwrotu albo jakiegoś takiego próby odejścia od stali nierdzewnej, dlatego że wszystkie alternatywne materiały rosną, ich ceny rosną dokładnie tak samo albo bardzo, bardzo proporcjonalnie.
Jeżeli mówimy o wyzwaniach, w ostatnich miesiącach pojawił się pewien problem. Problem ten, jakby najbardziej obrazowo mówiąc, dotyczył relacji dostawców i odbiorców stali nierdzewnych. A problem ten wynikał z faktu, że na tak gigantyczny popyt zgłoszony w jednym czasie na całym świecie, krótko mówiąc, dostawcy, czyli huty stali nierdzewnych, nie były w stanie w 100% odpowiedzieć. Pojawiły się pewne, tak jak powiedziałem, perturbacje związane z ograniczonymi dostawami. Proszę powiedzieć, czy to już problem jest, to jest historia, czy cały czas mamy do czynienia z pewnymi wymuszonymi ograniczeniami, jeżeli chodzi o dostawy do waszych odbiorców? Krótko mówiąc, czy wasze moce już wystarczają? Wasze, mówię w tym przypadku o generalnie europejskiej branży czy europejskich hutach stali nierdzewnych.
To znaczy, ja myślę, że my nie jesteśmy w stanie w 100% skompensować produkcji, która odbywała się dotychczas w Azji. Aperam uruchomił w maju tego roku nową linię do walcowania zimnego w hucie w Genku. Inwestycja ta ma docelową zdolność produkcyjną ponad 300 tysięcy ton blachy zimnowalcowanej. Oprócz tego Aperam zatwierdził zakup nowego konwertera AOD. To również znacząco wzmocni potencjał produkcyjny. Także jakby capacity producentów europejskich wzrośnie, znacząco wzrośnie. Natomiast myślę, że nie skompensuje tego, co nie przyjeżdża do nas w tej chwili z Azji. I tutaj dochodzimy do tego, co Pan na samym początku powiedział. Jak bardzo istotne w obecnej sytuacji są relacje dostawca-odbiorca, dostawca-klient. Być może będzie to coś kontrowersyjnego, co powiem, ale ostatnie miesiące pokazują, jak istotne są długofalowe i partnerskie relacje z dostawcami. I ja nie mówię tylko i wyłącznie o stali nierdzewnej, ale o wielu materiałach, o wielu usługach, których obecnie brakuje na rynku i myślę, że ten brak dotyka wszystkich coraz bardziej. Najprostszym przykładem może być drewno. Drewno, które jest używane między innymi do budowy palet. A ceny tego drewna rosną lawinowo i mimo to coraz trudniej jest dostać takie ilości, jakie byłyby dla nas niezbędne. Jeżeli czegoś brakuje na rynku, a te łańcuchy dostaw są poważnie zaburzone, to normalnym jest, że dostawcy w pierwszej kolejności starają się zaspokoić potrzeby swoich takich długoletnich, sprawdzonych, lojalnych partnerów. A klienci, którzy się pojawiają u nas niespodziewanie i chcą kupić u nas coś interwencyjnie, w sumie tylko dlatego, że ich dotychczasowe źródła dostaw zawiodły, no nie są niestety i nie będą traktowani priorytetowo i to musimy sobie powiedzieć jasno i myślę, że tak jest w każdej branży. Także podsumowując, zapotrzebowanie na stal rośnie i na dzień dzisiejszy rośnie szybciej niż rosną moce produkcyjne europejskich hut.
Okej, jeszcze porozmawiamy o planach dokładnie państwa grupy, jak też może całego sektora hutniczego w Europie, ale <clears throat> chciałbym wrócić do kwestii Azji, bo na rynku rzeczywiście zachodzą zasadnicze zmiany. Do tej pory byliśmy przyzwyczajeni do tego, że europejscy producenci musieli konkurować z bardzo agresywną i tańszą, krótko mówiąc, konkurencją z Azji. Obecnie ta konkurencja już wcale nie jest taka agresywna na naszym rynku. Ciężko ją spotkać, ciężko ją dostać. No i przede wszystkim ta cena już nie jest aż tak znacząco niższa. No i moje pytanie jest takie, to jest stan na dziś, ale czy to jest trend trwały, trend, który nie wiadomo kiedy się skończy, czy to jest raczej chwilowe zawirowanie, chwilowa korekta w dotychczasowym trendzie, który właśnie opisałem przed chwilą?
To jest ciekawe pytanie, ale myślę, że nikt nie zna na nie odpowiedzi. <laughs> Uważam, że nie jest to stała rzecz, bo jak popatrzymy historycznie, jak się rozwijała produkcja stali i chociażby jak wyglądały kwestie import-eksport pomiędzy Europą a Azją, to możemy się spodziewać, że w pewnym momencie huty, producenci azjatyccy nasycą wewnętrzne zapotrzebowanie wynikające z ich rynku i znowu zwrócą się na nowe rynki. I na pewno w pierwszej kolejności zwrócą się w kierunku Stanów Zjednoczonych, które są dużo bardziej atrakcyjnym rynkiem dla nich, tym bardziej, że obecnie jest chyba trochę lepsza atmosfera na tego typu współpracę niż w poprzednich latach. Natomiast docelowo Europa też będzie dla nich łakomym kąskiem. I wtedy po raz kolejny możemy dojść do takiej sytuacji, że ten azjatycki materiał pojawi się w Europie i będzie tani. I będzie tańszy, bo będzie go trzeba gdzieś sprzedać. I wtedy pytanie jest takie, czy my wtedy popełnimy dokładnie te same błędy, które popełnialiśmy przez ostatnie lata, czyli przełączymy się w 100% na ten azjatycki materiał i być może wytniemy europejskich producentów. I wtedy jak przyjdzie kolejna fala taka jak obecnie, to już nie będzie alternatywy, tylko będzie trzeba kupować ten zdecydowanie droższy materiał azjatycki, bo wtedy dlaczego Azjaci mieliby sprzedawać poniżej kosztów u nas, skoro już nie będzie takiej potrzeby. Myślę, że to jak popatrzymy historycznie na wiele różnych aktywności przemysłowych, to wszędzie taki cykl możemy zaobserwować. I dokładnie tak samo będzie wyglądało w stali nierdzewnej, chyba że Unia Europejska wyciągnie jakieś wnioski z obecnych sytuacji, to związanych nie tylko ze stalą, ale również, nie wiem, z kwestią dostępności artykułów medycznych, takie jak maseczki, jak respiratory, jak różnego rodzaju składniki do lekarstw i będzie starała się chronić rynek lokalny po to, żeby nie uzależnić się całkowicie od azjatyckich producentów.
Okej, odejdźmy od kwestii długoterminowych i przejdźmy do średniego terminu, bo rozmawialiśmy o koniunkturze, o tym, co się dzieje, ale jeżeli mógłbym prosić o jasną, zwięzłą odpowiedź co do koniunktury, co do Pana przewidywań związanych z koniunkturą na naszym rynku w najbliższych miesiącach, tak? Do końca roku, ewentualnie zahaczając o pierwszy kwartał 2022 roku, bo jak się domyślam, jako duży koncern musicie negocjować już kontrakty z takim właśnie wyprzedzeniem, czyli wie Pan, co może się dziać właśnie w takiej perspektywie.
Myślę, że popyt w dalszym ciągu będzie bardzo mocny, przynajmniej w pierwszym półroczu 2022, czyli następnych 9 miesięcy. Aktualna sytuacja na rynku jest bardzo dobra i mimo że nie wszystkie sektory zdążyły się pozbierać po pandemii, to wskaźniki gospodarcze praktycznie wszystkie w całej Europie pokazują bardzo duże odbicie. I nie jest to jeszcze widoczne czasami w wynikach produkcyjnych poszczególnych branż. I dzieje się tak dlatego, że producenci są blokowani przez brak podstawowych komponentów do produkcji. Myślę, że wszyscy wiemy, co się dzieje w branży automotive. I takie braki powodują, że ta produkcja będzie rozciągnięta w czasie. Dzisiaj zamawiając niektóre marki samochodów, szacowany czas dostawy wynosi 12 do 15 miesięcy. Tyle trzeba poczekać, żeby dostać samochód. To znaczy, że następne 12-15 miesięcy produkcja będzie szła pełną parą, pod warunkiem oczywiście, że łańcuchy dostaw wrócą w miarę do normy i wszystkie komponenty niezbędne będą dostępne. Ponadto niektóre branże, takie jak chyba AGD, głównie AGD, już dzisiaj prognozują bardzo duże zużycie na przyszły rok i mimo to, że ceny wsadowe są bardzo wysokie, stosunkowo wysokie w porównaniu do tych poprzednich lat, to mimo to koncerny nalegają na kontraktowanie zamówień na 2022 rok. Oczywiście ostatnie lata pokazują, że te cykle rynkowe one zmieniają się bardzo dynamicznie i chyba nikt nie da głowy w tej chwili za to, że będzie tak dobrze, jak jest teraz, ale mimo wszystko ja raczej pozytywnie patrzę na następnych 9 miesięcy.
Mhm. Ostatnio pojawiły się informacje czy dane, które generuje Stowarzyszenie Stal Nierdzewna dotyczące zapasów magazynowych naszych rodzimych dystrybutorów stali nierdzewnych. Te zapasy w lipcu dosyć wyraźnie wzrosły względem poprzednich miesięcy. To może, czy mogłoby oznaczać, że sprzedaż dystrybutorów jest mniejsza niż w ostatnich miesiącach, co z kolei mogłoby wskazywać, że ta wyjątkowo dobra koniunktura czy wyjątkowo duży popyt się kończą. Czy taka jest też Pana opinia na temat tych danych? To właśnie one mówią, czy mówią zupełnie coś innego?
Nie, ja myślę, że tak długoterminowo nie przywiązywałbym specjalnego znaczenia do danych pokazujących wielkość stanów magazynowych na koniec lipca. Dlaczego? Dlatego, że to jest praktycznie stały trend i on się powtarza co roku. Z reguły europejskie huty, i to nie tylko huty Aperam, ale pozostałych producentów, są zamykane w sierpniu na 2, na 3 tygodnie są przeprowadzone prace remontowe. I dlatego z reguły dystrybutorzy na koniec lipca tworzą sobie większe stany magazynowe, żeby zabezpieczyć się na ten okres, kiedy dostaw nie będzie. I myślę, że na koniec sierpnia wróci to do poziomu czerwcowego.
Okej, rozumiem. Wspominał Pan o wysokim popycie, cały czas utrzymującym się na rekordowym poziomie. Wspominał Pan trochę o inwestycjach grupy Aperam, tych, które nastąpiły, tych, które mają nastąpić. Czy to znaczy, że właśnie to jesteśmy świadkami nowego otwarcia i po wielu latach cięcia mocy wytwórczych przez rodzime huty wchodzimy w okres, kiedy te huty dosyć wyraźnie i w stałym i systematycznie będą zwiększały swoje moce wytwórcze? Czy taki jest scenariusz na najbliższe lata?
Tak myślę. Znaczy na pewno nie będzie hura optymizmu, że nagle huty zainwestują miliardy euro i podwoją swoje moce produkcyjne, bo nauczeni doświadczeniem chyba troszkę ostrożniej producenci podejdą do tych spraw i jakby nie pod wpływem euforii z obecnej sytuacji nie zdecydują się aż na tak potężne inwestycje. Natomiast wydaje mi się, że będą wykorzystywane nadwyżki finansowe, które się pojawiają w tym roku właśnie w kierunku zdroworozsądkowych inwestycji. I tak jak przez ostatnie 5-10 lat praktycznie obserwowaliśmy malejący globalny wolumen produkowany przez europejskich producentów, no to teraz pierwszy raz się ten trend odwrócił i myślę, że systematycznie będzie rósł. Mam taką nadzieję.
Okej, bardzo dziękuję panu za rozmowę. Do zobaczenia za niebawem. Mam nadzieję, że te optymistyczne przewidywania się spełnią i będziemy mogli je podsumować za kilka miesięcy.
Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.